Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Zygzak albo Misiek, jak wolicie. Po co nagrywam? Znaczy, po co nagrywam? To jest mój pierwszy filmik na YouTubie ogólnie. Jednocześnie reklama serwera. I ta zapowiedź, że w ogóle będę nagrywał filmiki, będą wrzucane co 5 dni albo co 3, zobaczymy. Po 10 minut będą trwały. Z góry przepraszam za ten pasek, ale moja nagrywarka Bandicam nie ogarnia i po prostu jakbym wziął Minecrafta na pełnym ekranie, no to byłby czarny ekran i nic byście nie widzieli. Reklama serwera, zaraz wam go pokażę. <clears throat> Tylko no, coś wpisałem. Lista warp. Co na przykład, chwileczkę wezmę mój ulubiony kill-off. No. Kopałem trochę, byłem trochę w neterze i wykopałem trochę. <clears throat> I teraz tak, warp działki, no to wiadomo. Warp enchant do enchantowania. Ekspiarka, na ekspiarce jeszcze nie byłem, zobaczymy. Wezmę mieczyk. Co nie mam? Kurde, skończył mi się diaks miecz. Poczekajcie chwilę, zaraz wracam. Dobrze, już jestem. Jeszcze patyk. Aha, bo ja tu mam żarcie. No tak, od tych warpów zaczniemy chyba po kolei. Dobra, nie do wiary, nie mam patyka. Kurde. Nie no! Fuck, fuck. Dobra, teraz już się musi udać. I ach. Dobra, dobra. No, to zaczynamy od warp działki. No to już widzicie, ale jest na taki warp enchant na przykład.
Co jest najgorsze, że muszę te wszystkie warpy, ich jest około 12 chyba, 15, a ja je muszę oblecieć w kilkanaście. I teraz tak, tu są enchanty od najmniejszego do największego levelu. No, tu są już takie większe levely. O, no, 30 jest już nawet. Tak. No to tak to wszystko wygląda. Tutaj na górze jeszcze nie byłem. Pewnie nie pokażę wam wszystkich warpów, kurczę. Bo nie wyrobię się. Zobaczymy. I teraz tak, spójrz w górę, spójrz też idę podnieść. Właśnie kit start jest taki, może wam pokażę, o. Enchantowany, no, żelazny kilof. Skórzane ten, takie kół i wszystko kamienne. Tu jest survival PvP, a bez PvP. I tak, tu jest jakiś ziomuś. W ogóle ile jest na serwerze? O. Przeważnie serwer jest cały zapełniony, a że jest dokładnie godzina 8:13, to niestety no nikogo nie ma po prostu. Co jeszcze mogę wam pokazać takiego ciekawego, bo tak to warp jedzeniem to warp spliff, zaraz wam pokażę też. Muszę się oduczyć tego chodzenia podczas warpu. No. Spliff jest zamurowany, a ja mam lagi. Super. Nie wiem, czy wy to widzicie. No, ja mogę tylko niestety 10 minut nagrywać, ale postaram się tak zrobić, żeby było więcej po 20 minut na przykład. Tak. No, warp kopalnia, bardzo fajna, ponieważ powiedzcie w zasadzie w filmiku, czy mam sobie ściągać X-Raya, czy nie. No to się nie podoba i nie ściąga. Albo może inaczej, nie używać, bo X-Raya mam, ale go tylko podświetlam, więc od adminów nie dostaję bana przeważnie. O, ten kilof to jest ulepszony na 20 level bodajże. Tak, 20 level. No, a kopię jakby był ulepszony na 30.
A pokażę wam jeszcze jedno. Nether. W Netherze, z tego co pamiętam, byłem już tam raz z kolegą. A właśnie, z kolegą będę nagrywał te filmiki. Tam, gdzie teraz wejdziemy, nie ma glowstone'a niestety, a przynajmniej ja nie spotkałem. We need to go deep. Boże, Boże, Boże. Lagi, lagi, lagi. Nie, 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 nie to z powrotem. Już się ogarnęło. Tak, no muszę użyć X-raya, bo wam nie pokażę inaczej tego, że tu nie ma glowstone'a. Tylko deski. A nie, jest tam glowstone. Aha, bo trzeba wejść na wyższy poziom. O, zabiłbym pigmena jednego. Ty, to muszę. O Jezus. Nie lubię tego. O! No i dedłem. Nie, kurde, mój ulubiony kill off. Fuck. Czemu on się tam nie zabił? Mój ulubiony kill off! Szybko! Nienawidzę tych lagów. Jezu. No! A co jest? Nie, muszę go uratować. Jeszcze takie lagi, jak się tam wchodzi, żal. Dobra. No, jak ja mam się stąd wydostać? Na szczęście dirt się dirt. Boże, dirt. No tak, bo to jest taki jakby dirt. Literowy. Czekaj, gdzie, tam, tak gdzieś szedłem. Tu chyba spadłem, ja to przeżyłem. Są itemy? Są. Dobrze. Mają być. Nie ma diaksowego mieczyka. Dobra, trudno. Jakiś snajper się chce do mnie tepnąć. Zobaczymy, kto to. Snajper. Tak, mam gracza, ale kupiłem sobie VIPa, tylko nie chce mi się <laughs> łazić na forum.
Tak. No to by już było na tyle tego nagrywania chyba. Taka zapowiedź, reklama jednocześnie serwera, o właśnie. Dobrze, jeszcze tu damy. Coś na klatę. Tak, to już piszę. Dobrze, no i to by było na tyle z tego odcinka. Żegnam was wszystkich. Cześć.